Dzień dobry. Opowiem Ci dziś o zjawisku dość dobrze znanym w środowisku ezoterycznym, czyli o sznurach. Wielu ludzi zauważa je. Widzi takie połączenia energetyczne pomiędzy osobami, które rzeczywiście wyglądają jak sznury. W życiu codziennym przejawia się to tym, że w kontakcie z jakąś osobą odczuwamy mocniejsze połączenie. Na przykład nie możemy przestać o kimś myśleć, nawet jeśli to jest jednorazowa sytuacja. Wyczuwamy drugą osobę, jej myśli wręcz. Możemy mieć silne reakcje emocjonalne na daną osobę pod tytułem nikt mnie tak nie denerwuje, jak właśnie ta pani. To są wszystko objawy sznurowania odborgowego. Ludzie mają tendencję do przyciągania do siebie osób, które jakby mają podobne, kompatybilne z nami obciążenia na genach, czyli podobne traumy. Zgodnie z wzorcami, takimi jak kat i ofiara, mistrz i uczeń, nauczyciel i wychowanek, ojciec, dziecko. Wszystko zależy od tego, jakie mamy wzorce z dzieciństwa, bądź też z późniejszych doświadczeń życiowych. I tak tworzą się połączenia, które sprawiają, że nasze emocje się intensyfikują. Zdarza się, że są to połączenia, które dość negatywnie wpływają na nasze życie, bo nie możemy przestać myśleć o danej osobie, nie możemy zmniejszyć emocji w stosunku do niej. Sznury odborgowe, jak sama nazwa wskazuje, tworzą się na bazie energii, która nie jest ludzka, nie jest nasza, nie chce zmiany i skutecznie tę zmianę potrafi nam, w nas blokować. Są to sznury bloku plemiennego. Właśnie energia Borga, energia bloku plemiennego chce zrobić wszystko, byśmy szli zgodnie z kodami traum rodowych i nie mieli żadnej szansy na rozwinięcie swojego potencjału. Pewnie nie jeden raz Ci się zdarzyło podjąć jakąś decyzję, w której chciałaś zrobić coś innego niż dotąd, wyrwać się ze schematu, jaki obowiązuje w Twojej rodzinie, i pojawiały się różne przeszkody, opór, który całkowicie Ci uniemożliwił realizację tego zamierzenia. Dla osób, które przychodzą do mnie na warsztaty, jest to znane doświadczenie, ponieważ zapisanie się na warsztaty oznacza jakby naruszenie i poprzestawienie mebelków Borgowi. No i często zdarza się, że taka osoba ma duży kłopot, żeby na warsztaty dojechać, ponieważ nagle mama zaczyna chorować, pracy cię pilnie potrzebują, ty się źle czujesz, albo pojawia się pięć innych powodów, dla których stwierdzasz, że nie będziesz jechać na ten warsztat. To są właśnie wszystko działania energii bloku plemiennego. Usunięcie tej energii całkowite jest podstawą skutecznego rozwoju duchowego i osobistego. Można to zrobić podczas procesu stanu szczytowego wewnętrznej wolności. Na ten temat opowiem Ci w następnym nagraniu. Wskażę również dużo pozytywnych elementów, które pojawi się, pojawią się w Twoim życiu, gdy Borga usuniesz. Natomiast dzisiaj chcę zwrócić uwagę Twoją na sznury odborgowe. One rzeczywiście utrudniają życie a niejednokrotnie sprawiają, że dosłownie czujemy się zesznurowani i uzależnieni od drugiej osoby. Jeśli tak masz, albo zdarza ci się tak, że czujesz, że otoczenie, ludzie z twojego otoczenia są całkowicie przeciwni temu, co robisz i nie chcą twojej zmiany, no to ewidentnie są to sznury odborgowe. Dlatego teraz zaproponuję Ci taką krótką medytację, podczas której te sznury odborgowe zlikwidujesz. Nie jest to trwałe. Zaraz po zrobieniu tej medytacji zdarzy się tak w Twoim życiu, że te osoby, które przez długi czas były połączone z Tobą sznurami, będą chciały te sznury odbudować, ponieważ przez sznury korzystały z Twojej energii. Po prostu wampirzyły na Tobie. To też spodziewaj się telefonów albo szybkich spotkań z tymi osobami, które nagle poczuły, że straciły dopływ energii od Ciebie. Od Ciebie zależy, czy będziesz chciała taki sznur odbudować, czy kształtować relacje inaczej. Zróbmy więc medytację. Zamknij oczy. Oddychasz miarowo i spokojnie. Dobrze czujesz całe swoje ciało. A teraz wyobraź sobie, że idziesz ścieżką przez las. Jest spokojnie i przyjemnie. Wchodzisz na polankę, za którą jest niewielkie wzniesienie. Podążasz w kierunku tego wzniesienia. Chcesz wejść na samą górę.
Gdy już stoisz pod tym wzniesieniem, nagle czujesz, jak coś ciągnie cię do tyłu i nie pozwala ci pójść tam, gdzie chcesz. Odwróć się. Zobaczysz na plecach dużo sznurów, które są przyczepione do twoich pleców, pośladków, nóg. Jak skupisz uwagę i pójdziesz, gdzie te sznury idą, to zauważysz, że te sznury trzymane są przez ludzi. Możesz zobaczyć wśród tych ludzi swoich znajomych, swoich bliskich, rodzinę, ale mogą tam być też twoi koledzy ze szkoły, z pracy, osoby, z którymi już nie utrzymujesz żadnego kontaktu. Przyjrzyj się twarzom tych osób i podejdź do każdej z tych osób. Ładnie się jej ukłoń i podziękuj. Każdej jednej osobie, która stoi za twoimi plecami i trzyma sznur, podziękuj i ukłoń się. Gdy już to zrobisz, wróć uwagą do swoich pleców. Patrz uważnie na wszystkie sznury, które dochodzą do twoich pleców, nóg, pośladków czy rąk. I obserwuj, jak te sznury zaczynają się rozpuszczać. Poczekaj tyle, ile trzeba, żeby wszystkie sznury odpadły.
Teraz obróć się w kierunku wzniesienia, które jest Twoim celem i wbiegnij na nie. Gdy już będziesz na szczycie, rozejrzyj się uważnie. Zaobserwuj dokładnie cały krajobraz, co ze szczytu zobaczysz. To jest Twoja przyszłość. Możesz otworzyć oczy. Usuwanie sznurów odborgowych w tej medytacji nie jest trwałe. Może się zdarzyć, że sznury się odnowią, odbudują. Wszystko zależy od tego, jakie Twoje relacje będą z tymi osobami, z którymi miałaś połączenia sznurowe. Zasadniczo całkowicie sznury odborgowe likwiduje dopiero proces stanu szczytowego wewnętrznej wolności. Dodatkowo może być też tak, że masz sznury Twin Flame. Możesz to sprawdzić. Zamknij oczy i obejrzyj swoje ciało z przodu, zwłaszcza w obrębie klatki piersiowej. Jeżeli masz połączenie sznurowe Twin Flame, to zobaczysz, że od klatki piersiowej będzie odchodził taki niebieskawy sznur. I zobaczysz przed sobą, na wprost siebie, osobę lub osoby, do których ten niebieski sznur idzie. Możesz otworzyć oczy. Usunięcie sznuru Twin, Twin Flame nie jest proste. Nie da się go usunąć jedną medytacją. Natomiast warto wiedzieć, że osoba, która jest na takim sznurze, nie ma swojej przyszłości.
Ona żyje życiem, wyobrażeniami i opiniami tej osoby, którą trzyma na sznurze Twin Flame. Przestrzeń przed tobą powinna być jasna i pusta. Tutaj nie powinno być żadnej osoby. Jeżeli ktoś jest, to zamyka twoją przyszłość. Tak to wygląda od strony metody Life-flow i life-flow-clear. Można skutecznie pracować ze sznurami. Więcej na ten temat opowiem Ci na następnym spotkaniu. To na dzisiaj wszystko. Dziękuję Ci za uwagę.